Wzmożony ruch na ulicach i wokół cmentarzy, patrole drogówki, wizyty, znicze, kwiaty, cmentarze i kwesty to przyziemny wymiar tego święta. Jakże często w tym okołoświątecznym ruchu zapominamy, że pierwszego listopada to przede wszystkim dzień zadumy i refleksji. Zadumy nad kruchością i przemijalnością bytu, refleksji nad własnym życiem i czynami, tym, co po nas pozostanie. Warto w tych dniach znaleźć chwilę na zadumę, myślami wyjść z teraźniejszości, sprawić, by spacer po cmentarzu nie był tylko kolejną przechadzką, w czasie której nie zapuszczamy wzroku poza to, co wystawiono na pokaz. By ten listopadowy rytuał nie zamienił się w teatr, w którym zaspokajamy tylko potrzeby estetyczne czy potrzeby emocjonalne swoich bliskich. Pomyślmy także w tych dniach o tych, którzy odeszli, o zmarłych krewnych, o bliższych i dalszych znajomych, których nie ma już wśród nas, szczególnie o tych, którzy swoje życie traktowali jako służbę drugiemu człowiekowi. Pamiętajmy o słowach księdza Jana Twardowskiego: spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą.